Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, yy, bardzo się cieszę, że w dniu jutrzejszym na parę dni wyjeżdżam. Yy, nie martwcie się, postaram się nagrać jakieś materiały, które yy, w tym czasie będą pokazywały się na moim kanale YouTube'owym. Ci, którzy stęsknili się przez jakiś czas za mną. Yy, ale bardzo się cieszę, że wyjeżdżam, gdyż yy, naprawdę odpocznę od tego, tej atmosfery wielkiej walki, kłótni politycznych i tego typu rzeczy. Odpocznę od obrażających moją inteligencję wrzutek dziennikarsko-politycznych, od manipulacji i tego typu rzeczy. Strasznie mnie to irytuje, słuchajcie, jeżeli widzę, jak myślą o nas czy dziennikarze, czy politycy, o nas, o obywatelach. Bardzo mnie to irytuje, gdyż po prostu hmm, mają nas za debili totalnych. Wiecie, że ja wielokrotnie mówiłem o tym, że niestety wielu z nas, obywateli naszego kraju, hmm, prezentuje jednak jakiś tam poziom ameby. I wśród nas jest wielu debili, którzy nie mają własnego zdania, tylko idą za głosem, który mówi w ich głowach. Często jest to głos polityków, często jest to głos księdza z parafii, często jest to głos osoby, która ma wpływ zbyt duży na takiegoż właśnie obywatela. Trzeba myśleć samodzielnie, trzeba wyrażać swoje zdanie. To jest bardzo ważne, żeby starać się wyrażać swoje własne zdanie i swój pogląd na pewne rzeczy i nie bać się przede wszystkim przyznawać się do błędów. To jest bardzo ważna cecha, którą ja sobie cenię u ludzi. Umiejętność przyznawania się do własnych błędów, która wiąże się między innymi również z tym, że z umiejętnością zmiany poglądów albo zmiany spojrzenia na jakąś sprawę.
Bardzo sobie to cenię i nie jestem tępym wyznawcą jakiejś tam teorii czy, czy spojrzenia na świat, dlatego że jeżeli, wielokrotnie to też powtarzałem, jeżeli ktoś w umiejętny sposób przekona mnie do swoich racji, to ja bez stresu mogę przyjąć te jego racje, jeżeli będą oczywiście, jeżeli one do mnie trafią i je zrozumiem. Czasami mi się też zdarza nie rozumieć racji niektórych <laughs> osób. I jestem często gotów yy, zmienić swoje zapatrywanie na jakąś sprawę, czy yy, przyznać się do popełnianych wcześniej błędów. Ewentualnie, słuchajcie, trzeba sobie zdawać sprawę, że spojrzenie na jakieś tam sprawy, masło maślane, yy, może się zmieniać, może ewaluować ze względu na upływ czasu. No, pewne rzeczy mm, zmieniają się. Ludzie się zmieniają. Typ uczesania się zmienia. Muzyka się zmienia. Wszystko się zmienia. E, sam miałem kiedyś takich parę sytuacji, w których moje spojrzenie na daną sprawę, czy na sprawę z, nie wiem, z historii, czy na jakąś osobę, najczęściej z kręgów politycznych, ulegało zmianie ze względu na upływ czasu, tak się zdarzało, a czasem ze względu na argumenty, które ktoś raczył mi przedstawić. Dlatego słuchajcie, jak ja w swoich niektórych filmach kręcę sobie jakieś tam opowiadanie na jakiś temat, skręcam historię i wypowiadam swoje zdanie na różne tematy, jak na przykład na temat pana Antoniego Macierewicza, to możecie być zszokowani i niektórzy zarzucają mi to, a widzisz, jak kiedyś mówiłeś zupełnie coś innego. No tak, słuchajcie, ja te filmy kręcę od kilku lat i moje zdanie na pewne tematy może ulec zmianie. Po prostu. Ja bym się cieszył, jeżeli moi znajomi, którzy, mam paru takich znajomych, którzy po prostu tak od lat i choćby ktoś im pluł w twarz, to oni będą i tak dalej uważać, że to kurna pada deszcz. Albo jakby się okazało, że ktoś, w kogo wierzą zajebiście, jest kretynem i idiotą, to oni nadal będą, bo już raz tak powiedzieli, no to głupio się z tego wycofywać. Ja największy problem e, przez te wszystkie lata mam z Macierewiczem. E, Moje zdanie o nim to jest sinusoida straszna. Parę lat temu uważałem, że powinien zostać <laughs> rozstrzelany za zdradę.
Powinien zostać ukarany za szkody, które wyrządzał, mając oczywiście w, w dalekim, na dalekim horyzoncie dobro naszych wojskowych służb wywiadowczych, ale jednak przeprowadził tą całą likwidację W S I w sposób skandalicznie haniebny i nieprzygotowany. I za to bardzo go, Macierewicza, nie lubiłem. Uważałem, że jest po prostu niebezpiecznym człowiekiem. Potem po dojściu PiSu do władzy, mimo że przypominam wam, że nie jestem fanem w ogóle polityków PiSu również, aczkolwiek wolałem już PiS u władzy w pierwszych <laughs> miesiącach, dlatego że PiS cokolwiek robił, a nie siedział i nie ruszał niczego, żeby niczego nie spierdolić, tak jak robiła to przez osiem lat Platforma Obywatelska. Jak doszedł PiS do władzy, dałem Macierewiczowi kredyt zaufania, jednakże bardzo mm, zaniepokoiła mnie informacja, jakim resortem ma się Macierewicz zajmować. Na stanowisku takim, tak istotnym, ze względu na bezpieczeństwo państwa, ze względu na kontakty międzynarodowe również, no nie może być osoba, która chlapie jęzorem na prawo i na lewo, która nie potrafi wziąć odpowiedzialności za wypowiadane przez siebie słowa. Wreszcie osoba, która sprawia wrażenie osoby niekoniecznie zrównoważonej psychicznie. Sprawia wrażenie. Dlaczego? Słuchajcie, no ja kiedyś twierdziłem, że, ma, że pan Antoni Macierewicz no jest po prostu psychicznie chory. Jednak <laughs> obserwując go od lat, nabieram coraz większej pewności, że on tak samo jak Bronisław Komorowski, o którym też kiedyś nakręciłem taki film, gdzie mówiłem, że to nie jest kurna gapowaty myśliwy, tylko że to jest cwany lis. On tak jak Bronisław Komorowski, e, czyli on, czyli Antoni Macierewicz, jest pierwszorzędnym graczem. Problem polega na tym, że on gra na siebie i na swoje przyszłe korzyści polityczne, gra na siebie, a nie gra na Polskę. Wydaje mi się czasami z jego ostatniej działalności w Ministerstwie Obrony Narodowej, że w sprawy obrony narodowej jako takiej praca jako ministra obrony narodowej nie bardzo go interesuje, wiecie? Mam wrażenie, że on prowadzi szersze dosyć działania mające na celu zabezpieczyć mu przyszłość w wypadku odejścia Jarosława Kaczyńskiego z polityki. Jarosław Kaczyński nie jest już młodzieniaszkiem, podupada na zdrowiu i mimo że trzyma żelazną ręką tych wszystkich swoich lizodupów, przydupasów i klakierów, no to jak widać, jak sytuacja wskazuje od pewnego czasu, od paru miesięcy, nie jest w stanie utrzymać takiego Antoniego Macierewicza. I to jest bardzo zastanawiające, co takiego łączy tych dwóch panów, Antoniego Macierewicza i Jarosława Kaczyńskiego. Antoni Macierewicz po tylu wpadkach, po tylu nieprzemyślanych wypowiedziach, po tylu skandalach, wreszcie po tylu decyzjach, które teraz podejmuje jako minister obrony narodowej. No słuchajcie, no, podzielenie Lubuskiej Dywizji Pancernej, rozdzielenie jej, wysłanie jednego z batalionów pod Warszawę, no to to jest kurna działalność, to są plany godne kurna rosyjskiego wywiadu zagranicznego. To jest działanie absolutnie niezrozumiałe dla mnie. Tak samo jak zamiast utworzenia, przerzucenia do Bielska, do Białegostoku, przepraszam, zawodowego batalionu rozpoznawczego, okazuje się, że tam będzie stacjonować batalion obrony terytorialnej. No słuchajcie, znaczy tam się będzie szkolić obrona terytorialna. Ja jestem zwolennikiem rozwijania obrony terytorialnej, ale chyba nie do walki na pierwszej linii. Działania, jakie podejmuje Antoni Macierewicz odnośnie spraw dotyczących obrony narodowej, są działaniami wysoce szkodliwymi, wskazującymi na to, że mm, realizuje jakieś dziwne cele, które wydają się być tożsame z celami rosyjskich służb specjalnych. No nie ukrywajmy. Tak to wszystko wygląda. No. Trudno mi sobie wyobrazić, że to są wszystko decyzje przypadkowe, oparte na jakichś pomyłkach, oparte na gorącej głowie Macierewicza. Każda kolejna jego decyzja od jakiegoś czasu to jest decyzja, która wygląda tak, jakby była napisana w sztabie generalnym Armii Czerwonej, Armii, Armii Federacji Rosyjskiej i jakby została przekazana, powierzona agenturze w Polsce. Każda decyzja Macierewicza w ten sposób wygląda. To jest wysoce, wysoce niebezpieczne. Wracając do tematu zależności pomiędzy Jarosławem Kaczyńskim a Antonim Macierewiczem, niepokoi mnie jedna rzecz. Wszystko wydaje się, że wskazuje na to, że Antoni Macierewicz jest kompletnie niezatapialnym człowiekiem i Jarosław Kaczyński nie ma na niego kompletnie żadnego wpływu. Nie jest w stanie wpłynąć na jakiekolwiek decyzje, zachowania, czy na jakiekolwiek pierdzielenie jadaczką Antoniego Macierewicza. Może to wynikać z dwóch rzeczy. Jarosław Kaczyński może obawiać się wejść w konflikt z Antonim Macierewiczem, gdyż Antoni Macierewicz ma swoich wyznawców, tak jak Jarosław Kaczyński ma swoich wyznawców. Jarosław Kaczyński może chcieć trzymać Antoniego Macierewicza w pobliżu, tak jak wiecie, że swojego największego wroga najlepiej trzymać bardzo blisko, żeby mieć nad nim kontrolę. Z drugiej strony niepokoi mnie bardzo sytuacja, w której mogłoby być tak, że Antoni Macierewicz po prostu on trzyma Jarosława Kaczyńskiego za gardło, dysponując jakimiś materiałami obciążającymi osobę Jarosława Kaczyńskiego. Taka sytuacja też przychodzi do głowy i to nie tylko mi, jak się okazuje. To by była sytuacja o wiele bardziej niepokojąca. Najbardziej niepokojącą sytuacją jest taka sekwencja zdarzeń, w której Jarosław Kaczyński zmuszony, no nie wiem, przez chorobę, przez jakieś wypadki losowe i tego typu rzeczy, musi odejść z polityki. No po prostu przestaje być prezesem Prawa i Sprawiedliwości, wycofuje się z polityki, nie wiem, chory na Alzheimera zaczyna być albo coś. Taka sytuacja jest najbardziej niepokojąca, gdyż Antoni Macierewicz wówczas jest praktycznie jedynym pretendentem do tego tronu pisowskiego. To jest jedyny gość, który, mo- który może powstrzymać wówczas PiS przed rozpierdzieleniem się zupełnie na kawałeczki. Tylko Antoni Macierewicz jest w stanie złapać ich za gardło i przytrzymać i jest w stanie powstrzymać wówczas partię Prawo i Sprawiedliwość przed rozpadem. Rozpadem, który wydaje się naturalny, jeżeli traci lidera, na którym opiera się wszystko w tej partii. Taki scenariusz jest bardzo niepokojący w połączeniu z tym, że taki PiS mógłby wówczas też posiadać na przykład większość parlamentarną. Antoni Macierewicz jest bardzo, bardzo, ale to bardzo nieodpowiedzialnym człowiekiem, chyba że realizuje to wszystko w sposób świadomy. Jest człowiekiem, który zbyt wiele zniszczył by powierzyć mu budowanie czegokolwiek. I o niszczeniu, drodzy hejterzy, nie myślcie, że ja mówię tylko tutaj o wojskowych służbach informacyjnych. Ja już mówiłem to wiele razy. Uważam, że trzeba było te służby dawno zreformować. Ale nie w ten sposób, jak zrobił to Antoni Macierewicz. Dobra, słuchajcie. Wniosek z tego mojego nieco przydługiego pierdzielenia wypływa taki. Zdrowia życzymy Jarosławie Kaczyński. Żyj nam sto pięćdziesiąt lat. Bo wolimy ciebie niż człowieka enigmę Antoniego Macierewicza. Na razie, cześć.